Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu pokazać publikacje, które zostały wydane na początku XX wieku, które pozwalają ludziom urządzającym mieszkania stylowo, jakby to powiedzieć, przewidzieć, jak te mieszkania będą wyglądać. Dzisiaj mamy wizualizacje komputerowe. Możemy iść do fryzjera i fryzjer nam pokaże, jak będziemy wyglądać po jego działaniu. Możemy sprawdzić, jak nasz samochód będzie wyglądał po nowym malowaniu, a powiedzmy, jak urządzić mieszkanie, to jest dzisiaj normalne, bo jak się zamawia projekt domu, projekt mieszkania, to bardzo często architekci wnętrz już nam pokazują, jak możemy je urządzić. Te książki, które nabyłem na ostatnim jarmarku w Jeleniej Górze, no tu akurat jest taki ciekawy katalog wydany w Wiedniu przez firmę, która zajmowała się produkcją drzwi i te drzwi mogły być oczywiście różnego formatu i różnego asortymentu. I są takie plansze. Akurat ten zestaw nie jest oryginalny w całości, ale w każdym razie możecie Państwo zobaczyć, jak właśnie te drzwi mogły wyglądać i są to poszczególne plansze, które pokazują, jak urządzić wnętrze. No i teraz ten sam pokój możemy na inny kolor pomalować i proszę zobaczyć, wygląda to całkiem inaczej i dzięki temu możemy sobie wybrać taką formę, jaką byśmy chcieli. No i znowu mamy kolejne pokazane wnętrze. No i teraz te wnętrza możemy, że tak powiem, modernizować, bo jeżeli będą inne meble, jeżeli będą inne drzwi, to to pomieszczenie całkowicie inaczej wygląda. No tu kolejne, znowu w innych odsłonach kolorystycznych, znowu kolejne, także jest to taki ciekawy zestaw, gdzie można właśnie układać sobie, jak ma to wnętrze wyglądać. No szkoda, że akurat ten zestaw nie jest kompletny, ale proszę zwrócić uwagę nie tylko na te drzwi, ale na te piękne elementy dodatkowe. Mamy wczesne radio, wczesny stolik, wczesną lampę stojącą, no i drzwi oczywiście różne rozwiązania szprosów i filungów. W każdym razie też piękne kwietniki, piękne lampy. To naprawdę jest bardzo ciekawe. Do tego są, proszę Państwa, takie właśnie, nazwijmy to maskownice. I teraz jeżeli wezmę na przykład sobie, chcę pokazać, jak to będzie wyglądać, no to mamy tutaj piękny bufet z meblami, a jednocześnie z tyłu są drzwi. Możemy w inny sposób to oczywiście zaaranżować. Mamy tutaj oczywiście część sypialni, gdzie mamy toaletkę, gdzie mamy łóżko i też możemy zobaczyć, jak to wszystko pięknie, elegancko wygląda. No, możemy sobie urządzić też, tutaj będzie chyba znowu kolejny duża, wielka, czterodrzwiowa szafa, gdzie możemy chować odzież, a jednocześnie znowu wspaniały, piękny kwietnik, no i oczywiście zasłony. No, kolejny znowu taki rodzaj, powiedzmy, sypialni. Znowu mamy łóżka, nocny stolik i szafę. No, jest to bardzo, bardzo ciekawe. Tu oczywiście możemy w różnych rozwiązaniach to mieć, bo znowu proszę zwrócić uwagę, że te meble możemy zamawiać w różnych wykończeniach, jeżeli chodzi o płyciny te główne. No i są tutaj jeszcze kolejne ładne jadalnie, bo to tak lepiej się prezentuje, jeżeli jest to tło. I też mieliśmy już na jednym z poprzednich obrazów inne wykończenie, inne kolory tego mebla. No tu mamy znowu jakiś salonowy element, gdzie właśnie są pokazane fotele, ładna półeczka z pięknym jakimś pucharem i to są wszystko właśnie propozycje dla ludzi urządzających sobie mieszkanie. No, kolejne rozwiązanie, gabinet męski, biurko, biblioteka, ładna lampa na biurko, ekrytuar do pisania do piór, tu wyraźnie jest napisane i to jest w jakim wykończeniu mogą być te meble. Także ktoś, kto powiedzmy posługiwał się tego typu takim wzornikiem, to dokonywał jakby wizualizacji, jak to ma tam wszystko wyglądać. No i tu jeszcze taka ostatnia rameczka, również z innym wykończeniem bufetu. Do tego zestawu tych w zasadzie wizualizacji były dołączone takie jakby poradniki, podręczniki, w jaki sposób odnawiać meble. No też to bardzo ciekawe, sądząc po tych liczbach, które tu są, jest bardzo dużo tych publikacji. I teraz proszę sobie zobaczyć, to będzie teraz troszeczkę karkołomne dla pana, żeby pan to wszystko pokazał, ale mamy tutaj całe pokazane, jak po kolei robimy, żeby na gładkiej tafli ścianie mebla wytworzyć te piękne wzory na drewnie. I czasami nam się wydaje, że jest to oryginalne drewno, a jest to po prostu tak mazerowany mebel. I tu proszę zobaczyć, na każdej z tych tafli jest pokazane, w jaki sposób powstają te poszczególne elementy tego rysunku faktury drewna. I tutaj mamy piękny efekt końcowy, czyli w zasadzie od gładkiego mebla po pięknie pokazaną fakturę drewna, która, no, jakby to powiedzieć, jest całą piękną ozdobą tego mebla. No, Jest tych wzorów trochę. Mnie się najbardziej podoba ten podręcznik, no w zasadzie będzie karta do nauki numer 20, gdzie proszę zobaczyć, jest piękny mebel, tu już akurat jest koniec, gdzie jest pokazana intarsja. No i teraz wydawałoby nam się, że ta intarsja, powiedzmy, jest zrobiona naturalnie, a to może być też namalowane. I tutaj znowu postaram się Państwu pokazać w całym takim zestawie, jak właśnie od gładkiej ściany można, dokonując różnych prac, dokonując przyklejeń i różnych takich tutaj nawarstwień, może powstać finalnie taki piękna płycina od mebla, gdzie to na pewno było tutaj nawet wykończone troszeczkę i macicą perłową i daje to fantastyczny efekt. Ja robiłem kiedyś Państwu audycję o intarsjowanych meblach. Pokazywałem właśnie z jakiegoś miasta, już teraz nie pamiętam, czy z Miejskiej Górki, czy z Ponieca, ale w każdym razie tam był stolarz, który właśnie pięknie te rzeczy robił. No i tutaj proszę zobaczyć, tu na przykład jak wykończyć, żeby był mebel na palisander zrobiony, czyli też od gładkiego do finalnego końca. W każdym razie te rzeczy naprawdę wspaniale się tutaj prezentują i tu już mamy o właśnie finalny obrazek, jak wygląda taki mebel po renowacji. Ja nie ukrywam, że był czas, kiedy miałem pracownię renowacji. No dzisiaj powiedzmy, no już ze względów ekonomicznych zaniechałem tego robienia, ale powiem szczerze, że to był piękny czas, kiedy mogliśmy czasami, dostając do pracy jakieś zwłoki mebla, oddawać klientowi pięknie odnowioną szafkę, stół, który był pamiątką rodzinną i dzięki temu może dłużej jeszcze w tej rodzinie funkcjonować. Także urządzanie wnętrz przy pomocy tego typu starych wzorników na pewno jest bardziej ciekawą przygodą niż wizualizacja komputerowa, która w zasadzie, no jakby to powiedzieć, dużo wykonuje za nas. Dziękuję.